Mołdawia, kraj, o którym niewielu wie, a który kryje w sobie niezliczone niespodzianki. To tutaj, między winnicami, malowniczymi wioskami i zapomnianymi przez czas miastami, odnajdziesz prawdziwą duszę Europy Wschodniej. Ale czy Mołdawia to tylko wino i pola słoneczników? Czy to miejsce, w którym można się zakochać, czy raczej tylko przystanek na mapie podróży? W tej serii pokażę Wam Mołdawię, jakiej nie znacie, od największej piwnicy win na świecie, po życie codzienne w stolicy, które zaskakuje prostotą i serdecznością. Czy naprawdę jest to najtańszy kraj w Europie? I co kryje się w jego cieniu, w nieuznawanym państwie Naddniestrzu? Zanurzcie się ze mną w tej niezwykłej podróży pełnej smaków, historii i nieodkrytych miejsc.
Mamy 10:12, dolecieliśmy do Kiszyniowa w Mołdawii. Dorota poszła do toalety, ogarnęliśmy kartę SIM z internetem dla niej. Ja już eSIM-kę ogarnąłem w Polsce, później wrzucę też filmik, jak to ogarnąć tutaj. Lotnisko jest bardzo małe, zaraz jak się wychodzi, mamy stoiska, gdzie możecie wszystko ogarnąć. Kolejek praktycznie nie było żadnych, więc rewelacja. Bankomat pobrał prowizję 65 lei, lej mołdawski lej. To jest jakieś 10 zł, wypłaciliśmy 3000. Dzielimy chyba prawie na 4, tak mniej więcej. Bierzemy zaraz taksówkę, jedziemy do winnicy. Mamy zarezerwowaną na 11. Działa tutaj też aplikacja Yandex, ta sama, która była chyba też na Ukrainie? W Azerbejdżanie. Yandex w Azerbejdżanie był. Tak więc ogram tutaj jeszcze trochę lotnisko i coś więcej o całej podróży i wszystkim powiem za chwilę, może jak będziemy w taksówce. Dojechaliśmy do tej winiarni. Całkiem spoko tu wygląda, tylko że zapewne lepiej byłoby na wiosnę i latem niż na zimę. A ogólnie w tej Mołdawii to się znaleźliśmy, bo loty były za stówkę w dwie strony, więc w zasadzie cała otoczka, dojazd na lotnisko w Polsce i tak dalej były droższe niż to, co tutaj zapłaciliśmy. Dolecieliśmy, lotnisko jest małe. Chciałem nagrać jakoś przebitki, ale mieliśmy mało czasu i nie wiedziałem totalnie, ile nam się zejdzie z dojazdem. Ale tak naprawdę na miłe zaskoczenie, jak na kraj, który nie jest prawie że w ogóle turystyczny, to internet można ogarnąć już w Polsce, kosztuje grosze. Jeżeli chodzi o kartę SIM, to było koszt 49 lei, to jest około 11-12 zł i to jest 25 giga internetu. Żadnych dokumentów nie trzeba, no dosłownie nic. Jeżeli chodzi o dojazd tutaj czy gdziekolwiek indziej, no to aplikacja Yandex, taksówka, z góry wiecie, ile zapłacicie, naprawdę wypas. Za ten tour W winnicy tutaj, Milestii Mici, ona się nazywa. Zapłaciliśmy 2200 lei, to jest około 500, chyba 10-20 zł. Ale mamy w tym trzydaniowy obiad, regionalne potrawy, więc fajnie będzie to przetestować. Degustacja 5 win plus po butelce wina na osobę w prezencie, więc wydaje mi się, że to całkiem spoko. Ogram tutaj, jak to wygląda, a jak już całkowicie skończymy ten tour, to chyba oblecę dronem tutaj trochę i coś się ponagrywa. Plecaki zostawiliśmy, czekamy na przewodnika. Za jakieś 10-15 minut powinien tutaj dotrzeć, to akurat będzie czas, żeby wszystko ograć. I będziemy sobie jechać takim meleksikiem. No ale jest tu naprawdę ładnie. Gdyby to było wszystko zakwitnięte, to naprawdę wypas. Fakt, no jest to taka bardzo turystyczna miejscówka, jeżeli chodzi o tą winiarnię. No ale myślę, że klimacik jest naprawdę spoko. Jest jeszcze ta druga winiarnia Krokowa, Cracovia, ale niestety w niej nie udało się zarezerwować już niczego.
Milestii Mici, największa piwnica win na świecie, to miejsce, które nie tylko wprawia w zachwyt miłośników wina, ale też każdego, kto uwielbia odkrywać historie ukryte w kamiennych korytarzach. Ta mołdawska perełka znajduje się zaledwie 20 km od Kiszyniowa i rozciąga się na ponad 200 km podziemnych labiryntów, choć tylko 55 km jest wykorzystywane do przechowywania wina. Reszta to sekrety, które czekają na odkrycie. Historia tego miejsca sięga lat 60. XX wieku, kiedy to w dawnych kamieniołomach wapienia zaczęto tworzyć warunki idealne do starzenia się wina. Temperatura pod ziemią przez cały rok wynosi 12 do 14 stopni Celsjusza, a wilgotność sięga 95%. To tutaj przechowywane są prawdziwe skarby, ponad 1,5 miliona butelek wina. Co ciekawe, wiele z nich to unikalne kolekcjonerskie egzemplarze, które mają nawet kilkadziesiąt lat. Podczas zwiedzania poczujesz się jak w innym świecie. Korytarze Milestii Mici mają nawet swoje nazwy, jest to Cabernet Street czy Riesling Boulevard. Każda z tych ulic to wypełnione półkami korytarze, na których stoją butelki z historią. Szczepy, które tu królują, to lokalne Feteasca Negra, a także klasyki jak Cabernet Sauvignon, Pinot Noir czy Riesling. Degustacja? Oczywiście, że tak. To tutaj możecie usiąść w tradycyjnej sali degustacyjnej otoczonej beczkami i ozdobami nawiązującymi do lokalnej kultury i spróbować win, które smakują zupełnie inaczej niż gdziekolwiek indziej na świecie. Niektóre wina przechowywane tutaj są tak unikalne, że ich cena sięga setek, a nawet tysięcy dolarów. Ale Milestii Mici to nie tylko wino, to także symbol mołdawskiej kultury i tradycji. To miejsce opowiada historię kraju, który od wieków żyje w harmonii z naturą i potrafi czerpać z niej to, co najlepsze.
Wjechaliśmy właśnie do podziemi tutaj i no robi to wrażenie.
Już od samego wejścia czuć winiacza, nie? Rzucała tutaj nam pani jakimiś fajnymi ciekawostkami na temat tego miejsca. Nagram po prostu później jak zwykle narrację do całości i żebyście mieli pogląd, ale to miejsce jest ogromne. No to dostaliśmy się do pokoju na 16. piętrze. Takie to mamy mieszkanko za niecałe 250 zł za dwie noce. Na pewno poniżej 3 stówek było. Tu jeszcze pokoik.
Jakiś routerek. Jest czysto. Na pierwszy rzut oka. Jest wanna. Tutaj ogromna kuchnia. No w tej cenie to naprawdę wypasik. Mamy godzinę 18. Dzień jakoś czmychnął. Mieliśmy na godzinę 11 rezerwację w tej winnicy. Miało trwać to 2 godziny, zeszło się 3, później pół godziny czekaliśmy na taksówkę, żeby nas stamtąd odebrała. Dojechaliśmy do noclegu. Mieszkanko ograłem, całkiem spoko, na 16 piętrze. Za te pieniądze to jest super. No i co, przyjechaliśmy teraz tutaj do centrum. Wieczorem pokręcić się, pójdziemy na jakąś kolację. Jutro jedziemy do Naddniestrza. W zasadzie nie wiem, czy się uda jakieś 2 odcinki z tego wszystkiego sklecić. Może jeden, jakiś dłuższy, bo tutaj tak naprawdę nic nie ma. Szukaliśmy jakichś rzeczy do zobaczenia ciekawych. To w zasadzie wszystkie są tutaj w promieniu kilometra. No i są to rzeczy typu jakiś łuk triumfalny, jakaś katedra, wieża ciśnień, jakieś inne kościoły czy coś takiego, więc no bez jakiejś większej rewelacji. Czy ten kraj jest tani? Też bym nie powiedział. Ceny w sklepie, tak jak na pierwszy rzut oka, bardzo podobne do naszych cen. Ruch tu jest ogromny. W autobusie bilety sprzedaje pani bileterka, jak za czasów takich bardzo, bardzo dawnych, powiedzmy. Więc pokręcimy się, pojemy. Jutro czmychniemy właśnie do tego Naddniestrza, no i zobaczymy, co dalej. Powrót zapewne. Ciekawe, co tutaj będzie, ale niczym nie różni się to od jakichś naszych miast małych, typu, nie wiem, jakaś Bydgoszcz, Toruń, czy coś takiego. To wiadomo, już widzę, dlaczego jest to mało turystyczny kraj i dlaczego turystów to tutaj nie widać, nie mija się ich jakoś specjalnie albo są niezauważalni. Ponagrywam przebitki, jutro się coś jeszcze z drona ponagrywa. Pooceniamy to jedzenie chociaż i tyle. Ale winnica naprawdę udana i myślę, że dla samego tego doświadczenia można tutaj przyjechać, a nawet na przykład ogarnąć sobie jakieś 2 albo 3 winnice i zobaczyć, jak to wygląda w różnych miejscach, w bardziej, mniej turystycznych. No w zasadzie ten kraj z tego słynie, a więc naprawdę warto.